Andrzej Henryk Mielczarek. Z folderu Barwy Nadziei. Trzy żywioły. Spotkały się w jednej chwili trzy żywioły. Woda, powietrze, ogień. Nurt rwący rzeki, co porywa młodość nieopierzoną. Wiatr, co drzewa wyrywa z korzeniami i cichnie ciszą, jak w życiu dojrzałym. Płomień gorący, co spopieli wszystko, w końcu zgaśnie iskrą tlącą się ledwo, ledwo u schyłku w starość zamieniony. Trzy żywioły, jak losy ludzkie zapisane w kartach, jak przeznaczenie ukryte gdzieś w błękicie nieba. Jestem żywiołem. Jestem płomieniem, gorącem tlącym się w żarze ogniska, co przygasło wystudzone, lecz wciąż żarzy się zaledwie. Ten żywioł, płomień gorący, to jak moja natura, niepokorna, przekorna. Powietrza żywioł lubi za to wiatrem poswawolić, pokręcić nad nurtem, nad ziemią, zakręcić liśćmi, zakręcić bielą płatków śnieżnych i kwitnących wiosną, zmienić się nagle w orkan ryczący sztormu, ucichnąć w mgłę spokoju. Jestem nurtem rzeki, co wiruje od główki do ostrogi, wpierw szemrząc źródłem, rwąc kamienie w potoku górskim, porywając nurt spieniony pianą, by w końcu spowolnić bieg wylewając się szeroko rzeką płynącą ku morzu. Te trzy żywioły rzadko spotykają się z sobą w jednym życiu. Niekiedy są we mnie, jak ogień, powietrze i woda, jak młodość, dojrzałość i starość.